To będzie długi film, ale to będzie samo gęste. Posłuchajcie.
Jeśli postępujemy źle, to w piekle, które pozbawione jest Boga, a w którym samodzielnie rządzi szatan, czeka nas wieczna, straszliwa kara za nasze grzechy.
To jest bardzo ważny temat. Jest Bóg i jest szatan. I to nie jest tak, że jest dwóch bogów, jeden jest dobry, drugi jest zły i każdy próbuje człowieka na swoją stronę przyciągnąć. Jest tylko jeden Bóg i ten Bóg jest dobry. Ten Bóg stwarza człowieka po to, aby ten człowiek był zdolny do miłości. Elementem tej miłości jest wolność, czyli to, że człowiek może tę miłość odrzucić. Kiedy człowiek odrzuca miłość, to zostaje tak naprawdę sam, smutny i opuszczony. I to jest właśnie piekło. Czyli to, tak, to nie jest tak, że piekło jest jakimś miejscem ukarania człowieka, że był nieposłuszny, tylko to jest miejsce, które jest spowodowane tym, że człowiek odrzuca miłość i że człowiek miłości nie chce.
Zastanawiająca jest ta pewność ludzi z różnych zakątków ziemi, że to właśnie oni urodzili się w obrębie tej jedynej, słusznej wiary, a wszystkich innych czeka potępienie. Dlaczego to właśnie twoja religia jest tą jedyną właściwą?
To jest tak. Religia to jest droga człowieka do Boga. Chrześcijaństwo to jest droga Boga do człowieka. To jest tak naprawdę Boże Narodzenie, czyli to, kiedy mówimy, że Bóg staje się człowiekiem. Jest to droga Boga do człowieka. W co wierzymy? <laughs> Ano wierzymy w to, że Bóg zdecydował się objawić najpierw Żydom, które, których sobie wybrał, a potem wybrał sobie nie tylko już jeden naród, ale wybrał sobie cały świat jako swój naród wybrany i objawił swoją miłość z siebie samego przez Jezusa Chrystusa. I teraz tak. Czy Bóg jest ograniczony w zbawianiu tylko i wyłącznie Kościołem, chrześcijanami? Otóż nie. Przynajmniej chrześcijanie, my katolicy w to nie wierzymy. My wierzymy, że Bóg nie jest ograniczony tylko i wyłącznie jedną religią. Bóg zbawia i chce zbawić każdego. Więc to nie jest tak, że jeżeli ktoś się urodził w innej religii, to będzie potępiony. To jest absolutnie nieprawda. Wierzymy w to, że Bóg zbawia i chce zbawić każdego. Ale pytanie oczywiście, który Bóg? Otóż właśnie ten Bóg, który zdecydował się objawić w Jezusie Chrystusie, a wcześniej wybrał Żydów jako swój naród wybrany.
Zatem co dusze wszystkich zmarłych przed Chrystusem robiły przez te setki tysięcy lat? To
Co się działo z ludźmi, którzy przed Chrystusem zmarli, a byli na przykład sprawiedliwi? Wierzymy w to, że wszyscy czekali w Szeolu, do którego Chrystus wstępuje po swojej śmierci, aby wydobyć tam sprawiedliwych i ich po prostu zbawić. Jak wyglądało życie w Szeolu? Powiem szczerze, nie wiem. Myślę, że to jest fajny, fajny temat, żeby sobie trochę porozkminiać i również, żeby z Panem Bogiem na osobistej modlitwie porozmawiać.
drugi człowiek to chodzący ideał, kochający i będący przez wszystkich kochany, czyniący wyłącznie dobro i nie mający na swym koncie nawet najdrobniejszego złego uczynku, ale nie jest on członkiem Kościoła. Zgodnie z nauką chrześcijańską po śmierci do raju może trafić wyłącznie ten pierwszy. Drugi jest nieodwracalnie skazany na wieczne męki w piekle.
O tym już trochę było. Bóg nie jest ograniczony wyłącznie w zbawieniu tylko do Kościoła katolickiego.
I naprawdę to jest nawet w Piśmie Świętym, tak? Kiedy święty Paweł spotyka się na Areopagu z Grekami, mówi, że widział ich figury i figury ich bogów i jedna z figur była dedykowana nieznanemu Bogu. I Paweł mówi coś niesamowitego, bo mówi, oto wam ogłaszam to, co wy czcicie nie znając. Czyli on im ogłasza, że oni oddają cześć Bogu, którego jeszcze nie znają i on chce im go ogłosić, powiedzieć, kim on tak naprawdę jest. Więc to jest możliwe być zbawionym, a nie wyznawać ani Jezusa Chrystusa, ani nie wyznawać Boga Jahwe.
Ta niewidzialna postać ma specjalną listę dziesięciu rzeczy, których nie chce, żebyś robił. A jeśli zrobisz którąkolwiek z nich, to ma specjalne miejsce pełne ognia, dymu, żaru, tortur i katuszy, ale cię kocha.
Ja bardzo lubię stand-uperów i to jest tak, przykazania i grzech. Czym jest grzech? Odrzucenie miłości i grzech to jest choroba duszy, choroba serca. Przykazania, przykazania mówią nam, kiedy ty w taką chorobę będziesz wpadać. Czyli przykazania to nie jest tak, że Bóg sobie wybiera jakieś konkretne rzeczy, jeżeli te rzeczy zrobisz, to on cię ukarze i ci dopierniczy. Przykazania mówią, kiedy ty zapadasz na chorobę. Czyli jeżeli zabijasz, jeżeli kradniesz, to twoje serce, twoja dusza jest po prostu chora. I co się dzieje wtedy? No, Bóg wtedy decyduje, że skoro ty zachorowałeś na tę chorobę, to on nie chce cię za tę chorobę ukarać, nie chce, żeby ona doprowadziła do twojej śmierci. I decyduje się, że chce ci wtedy wybaczyć. I to jest właśnie zbawienie przez Jezusa Chrystusa. Bóg chce ciebie z twojej choroby uratować. Jeżeli ty oczywiście nie dasz się Bogu uratować, odrzucisz Jego miłość, odrzucisz Jego wybaczenie, no to będziesz chory do końca, na wieczność. Na szczęście jest miłosierdzie i na szczęście Bóg jest właśnie dobry i jest kochający i dlatego chce nas z naszych chorób i z naszego grzechu uratować. Wierzę więc myślę. Do zobaczenia następnym razem.